Gichin Funakoshi i popularyzacja karate w Japonii. Wprowadzenie. Gichin Funakoshi to postać kluczowa w historii karate. To dzięki niemu ta sztuka walki, wywodząca się z Okinawy, stała się popularna w całej Japonii, a następnie na całym świecie. Jego wkład w rozwój i standaryzację karate sprawił, że stało się ono nie tylko skutecznym systemem walki, ale również formą doskonalenia ciała i umysłu. Młodość i początki treningu. Funakoshi urodził się w 1868 roku w mieście Shuri na Okinawie. Od młodych lat pobierał nauki u mistrzów takich jak Anko Itosu i Anko Asato, którzy przekazali mu tradycyjne techniki karate. Okinawańskie karate było wówczas systemem nauczanym w tajemnicy, a jego praktyka była ograniczona do lokalnej społeczności. Przeniesienie karate do Japonii. Przełomowym momentem w historii karate był rok 1922, kiedy Funakoshi został zaproszony do Tokio, aby zaprezentować swoje umiejętności podczas wystawy sztuk walki organizowanej przez Ministerstwo Edukacji. Jego pokaz zrobił ogromne wrażenie, co przyczyniło się do rosnącego zainteresowania karate w Japonii. Funakoshi postanowił pozostać w Tokio i poświęcić się nauczaniu tej sztuki walki. Założenie stylu Shotokan. W 1936 roku Funakoshi założył pierwszy oficjalny dojo w Tokio, które nazwał Shotokan, od swojego pseudonimu literackiego Shoto. Styl ten charakteryzował się dużym naciskiem na technikę, kontrolę ruchu oraz filozofię moralnego doskonalenia. Dzięki temu karate nie było już postrzegane jedynie jako technika walki, ale również jako forma kształtowania charakteru. Standaryzacja i rozwój karate. Funakoshi odegrał kluczową rolę w standaryzacji karate. Wprowadził m.in. system pasów, który wcześniej istniał w judo. Ponadto uprościł nazewnictwo technik, dostosowując je do języka japońskiego, co ułatwiło nauczanie sztuki w całym kraju. Jego praca doprowadziła do uznania karate jako oficjalnej sztuki walki w Japonii.
Dziedzictwo Funakoshiego. Gichin Funakoshi zmarł w 1957 roku, pozostawiając po sobie niezwykłe dziedzictwo. Jego uczniowie kontynuowali jego misję, przyczyniając się do globalnej popularyzacji karate. Dziś styl Shotokan jest jednym z najczęściej praktykowanych na świecie, a karate jest dyscypliną olimpijską, co świadczy o trwałym wpływie Funakoshiego na tę sztukę walki. Podsumowanie. Gichin Funakoshi odegrał fundamentalną rolę w rozwoju karate, przekształcając je z lokalnej sztuki walki w globalny fenomen. Jego filozofia, oparta na dyscyplinie, szacunku i doskonaleniu samego siebie, pozostaje inspiracją dla milionów adeptów karate na całym świecie. Jeżeli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić wielu interesujących tematów. Do zobaczenia!